Dobra, słuchajcie, kolejny materiał od tvgry. 7 serii gier, które poszły w złym kierunku.
Witajcie! Ostatnio gadaliśmy o grach wyścigowych i przypomniałem sobie o takim momencie, kiedy nie byłem pewien sam, czy
Siemano! Ostatnia gra wyścigowa, w którą ja grałem i która była zajebista, to Need for Speed Underground 1. Dwójka mnie jakoś totalnie już nie kręciła, coś za bardzo tam było naćpane, ten otwarty świat itp. itd. już.
uwielbiam, czy może wręcz nienawidzę Need for Speeda. Najpierw byłem dość zadowolony z przejścia w erę wyścigów na torze, bo Pro Street naprawdę mi się podobał, ale później pojawił się Shift, który wiele osób określało jako shit.
Pro Street. Okej.
Ja aż tak <laughs> drastycznie bym tych dwóch odsłon przecież nie oceniał, nie były złe, ale na pewno były zupełnie inne i wielu fanów już wtedy zaczęło odchodzić od serii. Więc EA stwierdziło, jasna cholera, musimy wrócić,
W sumie z takich gierek wyścigowych, które teraz trzymają się topki, to jest chyba Forza nadal. Bo nawet Gran Turismo, które było, rywalizowało z Forzą, Gran Turismo, które rywalizowało z Forzą, tak, PlayStation versus Xbox, to jako tako jeszcze na PS3 było dosyć niezłe. No ale potem się to gdzieś też zjebało po drodze z tego, co ja kojarzę. Przy okazji, jak wychodziła właśnie ta najnowsza Forza i najnowsze Gran Turismo, to coś tam im nie poszło, nie? I zastanawiam się, jaki jest problem, żeby zrobić dobrą grę wyścigową, nie? Żeby było trochę tego więcej.
zatrzymajcie tę maszynę! I próbowali uraczyć fanów remake'iem Hot Pursuita i Most Wanteda. Ten drugi w zasadzie był remake'iem tylko z nazwy. Seria mocno rozczarowała fanów i też tworząc materiał o wyścigach uświadomiłem sobie, ile takich serii gier jest podobnych do NFS-a, przez które poczuliśmy się trochę jak stereotypowy ojciec, który nie jest może zły, ale jest mocno rozczarowany. I właśnie o takich seriach gier dzisiaj porozmawiamy. Seriach, które zdecydowanie poszły nie tam, gdzie byśmy chcieli.
Dobra, czyli już na ramach wstępu mamy pierwszą serię, czyli seria Need for Speed. Jak najbardziej jestem skłonny się z tym faktem zgodzić.
Bywają takie momenty w życiu, kiedy nawet największy twardziel musi zapłakać. Ale są też takie momenty, kiedy płacząc okazujemy swoją słabość, bo po prostu wychodzimy na totalnych cieniasów i wychodzi na to, że nikt poza nami nie uronił nawet jednej łzy. I za takich właśnie cieniasów uważam osoby, które decydują o tym, że mają powstawać kolejne odsłony Far Cry'a, czyli Dalekiego Płaczu właśnie, gier, które są do siebie łudząco podobne i różnią się w zasadzie paroma drobnymi elementami, no i oczywiście antagonistą, ale to w zasadzie wszystko mogłoby być DLC do jednego Far Cry'a trójki albo czwórki.
No właśnie, bo w sumie pamiętam, jak wyszedł Far Cry 1, no to mega się tym jarałem, bo to graficznie rzeczywiście było top of the top wtedy, no nie? I nawet historia tam przedstawiona, tam były jakieś mutanty, potem jak się okazało, bo lądowaliśmy na wyspie, byliśmy rozbitkiem, nie? Tam z przemytników chyba, czy coś, coś w ten deseń, dokładnie aż tak nie pamiętam.
Ale były mutanty w pewnym momencie, na pewnym etapie gry się pojawiały i to było takie troszeczkę creepy, bo to już takie podchodziło delikatnie pod horror, z czego te mutanty na tamte czasy były dosyć, powiedzmy, przerażające, przynajmniej przerażały mnie, no nie? Druga część jakoś odbiegała totalnie od tego schematu. Ja nie grałem, bo wtedy też Red Alert 3 wyszedł równolegle z Far Cry'em 2 i skupiłem się na Red Alercie 3, no bo RTS-y, hehe, i Red Alert nowy, wow, no to trzeba spróbować. Ale było tam już, nie było tego, tam coś było na zasadzie, nie wiem, przemytników już taki bezpośrednio stricte, tam nie było chyba żadnych takich plot twistów, że ktoś tam jakieś badania prowadzi, czy coś. Poszli na taki już właśnie tamta gra była z takim już otwartym światem i z powtarzalnymi czynnościami. Trzecia część grałem, nie na premierę, bo miałem za słaby komputer, ale później grałem i słyszałem dużo materiałów, też oglądałem na YouTubie, jak ktoś tam grał, nie? Bo to już były te czasy YouTube'owe i antagonista rzeczywiście był sztosem. Nawet chyba teraz jest uważany za jednego z najlepszych antagonistów w grze komputerowej. Myślę, że mogę się z tym też zgodzić. Natomiast kolejne części, no to taki już paździerz, nie? To nawet nie pomogło wzięcie tego aktora z Breaking Bad. No, nie pomogło. To kurde gierka okazała się totalnym syfem, nie? I to jest powielanie tematu, tak jak zresztą Call of Duty każde kolejne, to jest to samo.
Dla wielu graczy ta seria skończyła się na czwórce, która cudowna nie była, ale jeszcze jakoś dało się ją usprawiedliwić naprawdę ciekawym antagonistą.
Tam był jeszcze spin-off, że w prehistorii?
Problem w tym, że ta gra oraz wspaniała trójka dały Ubisoftowi
Nawet ta prehistoria, ten spin-off był lepszy niż czwórka, piątka i szóstka. Chociaż może prehistoria jest tam piątką, czy chociaż może nie. Nie wiem, przestałem się interesować aż tak już tymi częściami. Ale prehistorię bym postawił zaraz za trójką, ale nad tymi wszystkimi najnowszymi.
pretekst do tego, żeby skupić się całkowicie na antagoniście, a zapomnieć o absolutnie wszystkim innym. Wystarczy zrobić kolejnego Vaasa Montenegro, który zapadnie nam mocno w pamięć i wszystko jest Gucci, prawda?
No nie, nie zrobicie.
Wiem, znajdzie się pewnie sporo fanów nowszych odsłon, ale mnie oraz wielu innych one mocno zniechęcają do siebie. Głównie tym, że jak widzę takiego Far Cry'a 6 i widziałem jego cenę na premierę, to myślę sobie, cholera, te mody do Far Cry'a trójki są coś zdecydowanie za drogie.
No właśnie. Ale trailer fajny, bo charyzmatyczny aktor wzięty, znany, kojarzony z Breaking Badem, jeszcze postawiony też jako w roli antagonisty. No kurde, co się miało troszeczkę nie sprzedać chyba, no nie?
Bo naprawdę jestem w stanie uwierzyć, że gdyby scena moderska Far Cry'a była tak zaangażowana jak ta w Skyrimie, mielibyśmy o wiele lepsze gry niż Far Cry 5 czy 6. Innymi słowy, nie tego oczekujemy od gier AAA. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle, to nie są złe gry, one są po prostu przeciętne, przy czym fabuła często jest naprawdę solidnie napisana, ale nie jest na tyle wspaniała, żeby usprawiedliwić wydawanie tak podobnych do siebie gier za pełną cenę, żeby chociaż aktywności poboczne czy sidequesty albo rozwinięty świat to usprawiedliwiały, ale tu również odpowiedź brzmi nie. Już nawet Assassin's Creed wypada pod tym względem lepiej
Ale tak to jest kolejna gra, która ma syndrom po prostu zbyt dużej ilości powtarzanych aktywności na mapie. No w pewnym momencie mamy tyle znaczników, że nie wiemy, za co się Sorry, że nie wiemy, za co się złapać, nie? Tak jak w Valhalli na przykład było, co z tego, że Assassin's Creed Valhalla, fajny setting, fajnie ogólnie zrobiona gra, powiedzmy. Jak tego jest tak dużo, to jest tak długie, że tylko że długość się wiąże po prostu z powtarzaniem tych samych czynności. No, ja rozumiem, że ktoś to może lubić, no na dłuższą metę, come on. Come on. Potem oznaczmy sobie w giereczce, że gra kurwa na minimum 100 godzin albo 150, nie? I w tym Far Cry też tego poupychali. W każdym kolejnym to było upychane, bo już trójka miała tego całkiem sporo, ale wydaje mi się, że to była taka zdrowa ilość w porównaniu do tych następnych części. I wpychany też crafting broni, nie, ulepszanie jakieś tam, że tam była broń na płyty CD chyba w tej szóstce.
Choć lepiej nie oznacza wspaniale. Najgorsze jest jednak to, że ta Far Cry'izacja poprzez przeciętne Far Cry Primal pozwoliła Ubisoftowi na jeszcze większe rozleniwienie.
O, to była dobra część. Primal.
Bo przecież można robić jeszcze tą samą grę, ale w innym uniwersum, prawda?
Aha. Ale akurat to, że było w innym uniwersum, to uważam, że było coś fajnego. No chuj, że to było i tak podobne do tych innych części, no ale mieści dzidę, a nie karabin, dzikie zwierzęta, a nie przemytników. Wiecie, takie apokalipto, nie?
Nie zdawałem sobie z tego sprawy, ale robiąc research do tego filmu, uświadomiłem sobie, że jest aż 19 gier o Harrym Potterze. 19 oczywiście wliczając w to też gry Lego, a pomijając gry mobilne.
Aha, okej.
Jednak dziś chciałbym się skupić na grach, które są oparte całkowicie na licencji filmów Harry Potter, na przykład Komnata Tajemnic, Harry Potter Książę Półkrwi. To są gry, które na początku mocno nas cieszyły, naprawdę dawały nam sporą radość, a pod koniec istnienia tej serii gier pojawiło się coraz większe rozczarowanie.
Mhm. Już tłumaczę, co było tego przyczyną. Moment Harry Potter, nie wiem, jak to się odmienia, ale tego szału całego na Harry'ego Pottera, bo wiecie, książka wyszła, sukces sprzedażowy, no fajna, to trzeba przyznać, świat wykreowany przez J.K. Rowling też zajebisty, to nie ma co z tym jakby dyskutować. Filmy, które powstały, już można dyskutować, no ale innych nie mamy, więc to już takie jest, wiecie, nie powiemy, że to jest klasyk, chociaż jak na tamte czasy i jak to się zestarzało, no to już teraz i moje dziecko będzie pewnie znało, i moje siostrzenice znają i tak dalej, to się tak będzie ciągnęło i będą to oglądać, no ale nieważne. W momencie, jak wychodziła gra na licencji Harry'ego Pottera, przedstawiająca Harry'ego Pottera i ten jakby miała przedstawić zajebisty świat, ale nie było technologii, żeby to zrobić, tak dalej, bla, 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 no to był szał, nie? Ogólnie był szał i pierwsza część, no to było wow, ale potem im wychodziły kolejne i kolejne i kolejne, tym my, czy tam gracze, którzy w to grali, no to myślę, że możemy powiedzieć, bo ja chyba w pierwszą część grałem, też byliśmy starsi, technologia szła do przodu, ale te gry bazowały tylko i wyłącznie na licencji, nie szła za tym jakość i nawet jak jedynka była chujowa i ograniczona, tak wtedy nam się podoba i do tego się podchodzi z nostalgią i z sentymentem, tak już te kolejne części, przez to, że byliśmy starsi, była lepsza technologia, Mieliśmy inne wymagania, inne rzeczy nas już też trochę śmieszyły, bawiły i tak dalej, no to przez to już przestało nam to jakby graczom, że tak odpowiadać, że to jest normalna jakby sprawa, nie? Ale powstała też część Quidditch, która, kurwa, to było traktowane jako spin-off. Z jednej strony fajne, ale z drugiej strony takie, no, come on. Ja pamiętam, że kumpel z klasy to dostał na urodziny od swoich rodziców. Ja się z niego brechtałem, że kupili mu gówno. No i, no ale co, no grał sobie chłop, no bo co miał robić? No mówił, że fajne. Ja do dzisiaj podtrzymuję, że to fajne nie było. Quidditch.
Hogwarts Legacy to temat rzeka i póki co nie należy do żadnej serii gier, więc to sobie pomińmy. Ale czy pamiętacie na przykład Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny? Gra wyszła w 2001 roku na PC-ty, pierwsze PlayStation oraz Game Boye.
Zajebiste oksy, nie?
Gameplay był dość prosty, ale graczom najbardziej podobała się możliwość przechadzania się po miejscach znanych z filmów.
No otóż to.
No i nie oszukujmy się, gry celowały w większości do dzieci, które przy odrobinie wyobraźni czuły się faktycznie jak w magicznej krainie. Możecie tego nie pamiętać, ale jak na tamte czasy oceny tej gry były jednak dość przeciętne, no ale rok później wyszła Komnata Tajemnic. Gra, która, cóż, w zasadzie była kilkoma różnymi grami w zależności od tego, na jakiej platformie graliście i to było normalne jak na tamte czasy. Na PC-cie bowiem mieliśmy coś, co dziś wygląda trochę jak DLC do Kamienia Filozoficznego, co wynika z
No ale wiecie, to kurde, ten feeling, że czytaliście książkę i teraz możecie sobie pochodzić po tym zamku całym, mieliście też te fasolki o tych wszystkich smakach i tak dalej, nie? No to budziło, znaczy dawało to radochę, nie? Po prostu.
użycia tej samej grafiki. No ale na konsolach było już dużo lepiej i produkcja była dużym krokiem w przód w porównaniu do poprzednika.
Wygładzanie krawędzi,
Mało tego, za ścieżkę dźwiękową odpowiadał znany zapewne przez wielu z Was Jeremy Soule, który otrzymał za nią nagrodę BAFTA. To prawdopodobnie właśnie przez Komnatę Tajemnic mamy tak pozytywne skojarzenia z tą serią gier. Kolejne gry kontynuowały trend zapewniania całkiem niezłej zabawy dla w większości najmłodszych graczy. Pojawił się całkiem przyzwoity Quidditch World Cup oraz minimalnie gorzej oceniane Więzień Azkabanu oraz Czara Ognia.
O. No nie był przyzwoity.
Fundamenty Hogwartu zaczęły jednak stopniowo pękać przy Zakonie Feniksa. Po pierwsze, wraz z Harrym widownia również się starzała.
<laughs> To już
Podobnie więc jak z
<laughs> nie wiem, no ale ta grafika zestarzała się zdecydowanie najgorzej. Ta najnowsza część tamtych.
filmami gra musiała być nieco poważniejsza z każdą odsłoną. Z tym, że Zakon Feniksa przedstawiał wątki z filmów w sposób naprawdę średni. Gracze oczekiwali też trochę większego wyzwania niż gdy mieli na przykład 7 lat, a tu okazywało się, że walka 1 na 1 jest często banalnie prosta, a batalia przeciwko większej grupie przeciwników była określana przez niektórych recenzentów jako chaotyczny syf.
No, to jest to, o czym mówiłem, nie?
Tylko odrobinę lepiej oceniany był Książę Półkrwi. Ta odsłona Pottera była jednak dla wielu graczy zwyczajnie nudna i wyszła w 2009 roku, kiedy to grafika mogłaby być jednak znacznie lepsza niż to, co nam zaprezentowano. No i nie oszukujmy się, oprócz fabuły, która nie była aż tak często eksponowana w grze, to była to już po prostu kolejna odsłona przygód Harry'ego, w której na zmianę chodziliśmy, rzucaliśmy zaklęcie, trochę powalczyliśmy i trochę polataliśmy na miotle.
Najgorsze miało jednak dopiero nadejść i nie chodzi wcale o Voldemorta. Harry Potter i Opel Insignia Śmierci numer 1 był zdecydowanie numerem 1 pod względem najgorszych odsłon przygód Brytyjczyka. Nagle dostaliśmy trzecioosobową strzelankę z elementami, które były na naprawdę niskim poziomie.
Źle się zestarzały te najnowsze części z tamtych lat.
Jeśli nawet IGN daje grze 2 na 10, to znaczy, że jest naprawdę tragicznie. Myślę, że bardzo dobrze to podsumowuje opinia z serwisu The Escapist. Jeśli chcesz gapić się na tył głowy Harry'ego, podczas gdy krzyczy drętwota 4 razy na minutę, to ta gra jest dla ciebie.
<laughs>
Drugie Insygnia Śmierci wyszły nieco lepiej, choć wciąż gracze narzekali na beznadziejne tempo fabuły oraz tragiczne AI.
Ja nie, no, ja nie grałem w te najnowsze części, ale już po tych trailerach tutaj widzę, że tragedia, no, tragedia.
Myślę, że mój przydługi wywód na temat gier o Harrym Potterze można podsumować dość krótko. Harry'emu z biegiem lat zaczęło brakować magii i gracze też dorastali razem z Harrym Potterem i oczekiwali, że gry będą nieco lepsze z biegiem lat, a okazywały się po prostu przeciętne albo coraz gorsze.
No, to co powiedziałem na początku.
Załóżmy, że tworzysz serię gier, która ma być odpowiedzią na przykład na GTA albo różne tego typu produkcje z
Trafiłem. Trafiłem. Będzie Saints Row. Będzie Saints Row.
otwartym światem i w zasadzie wyśmiewasz te inne produkcje za to, jakie są.
I słusznie.
I wtedy w 2022 roku coś idzie mocno nie tak.
No i tak w chuj.
Gry znane z tego, że jak chciałeś się wyluzować przy czymś, co nie będzie cię traktować zbyt poważnie, a miałeś ochotę na GTA, to święci balowali razem z tobą w niebie rozpierduchy. No właśnie, do 2022. A co się stało wtedy? Nagle dostaliśmy grę, która miała być
Wiecie, Saints Row, no dwójki na PC chyba nie było, bo na konsolę. Jedynki to ja totalnie nie kojarzę, chociaż jakiś tam. Nie. Pierwsza część była tylko na konsolę, druga część również. Tylko że pierwsza była taka poważna, właśnie chcieli najpierw zrobić sobie swoją własną wersję GTA, ale w swoim własnym wykreowanym świecie. Druga część już troszeczkę odbiegała od tego gatunku takiej, wiecie, poważnej gangsterki, a trójka to już był totalny odjazd, nie? Już był totalny odjazd. Ja pamiętam, że sobie trójkę kupiłem na premierę na PlayStation 3, bo miałem wtedy konsolę, jarałem się konsolą, wiecie, pierwsza konsola w życiu, hehe, i musi być na konsoli kupione, tak jak i Deus Ex Human Revolution. <laughs> O Boże, ale no nie, kompy mi nie udźwigną wtedy tego, nie? I co, no kurde, ta była jazda totalna, tam były takie odjechane misje, ta swoboda, która była, nie była przesadzona. No po prostu wchodziłeś do tego jak do rzeczywiście piaskownicy i sobie robiłeś jeden wielki rozpierdol, nie wiem, no biłeś tym przysłowiowym dildosem po bani gości, nie? No świry, świry. Potem wyszła część Saints Row 4 i która miała opening z sceny jak wziętej z tego z Armagedonu, nie? Jak leci rakietą się poświęci, żeby wysadzić rakietę czy meteoryt, coś takiego, nie? No zajebiste, no. Potem był tam Gat Out of Hell, był taki trochę spin-off.
No i później popełnili dwa fikołki. Pierwszy to był zrobienie, chcieli mieć swoją własną, jak to nazwać? Swojego własnego shootera. Tylko nie pamiętam, coś jak Overwatch. Chcieli mieć coś takiego swojego Overwatcha w świecie Saints Row, ale poszło tam bardzo nie tak, zresztą tak jak i Borderlandsy, bo Borderlandsy też chciały mieć swojego własnego Overwatcha, takiego shooterka, nie? Też im nie poszło. No i tutaj im nie poszło, już potem niby nadzieja umarła, że nie powstanie żadna część Saints Rowów, już więcej i tak dalej. No ale niestety okazało się, że powstanie. No i powstał ten właśnie gniot. Cringe'owy w chuj. Zniewieściały również w chuj. No. Sami zresztą zobaczcie, może to pokażę.
Rebootem serii. Już trailery wskazywały jednak na to, że coś tu jest mocno nie tak. Owszem, jest otwarty, nieco szalony świat z masą kontentu, ale ten świat, o którym wspominałem, był jakiś taki pusty. Na przykład, aby dotrzeć od punktu A do punktu B, trzeba było przejechać przez mapę nie zawierającą absolutnie nic ciekawego, trochę jak w Starfieldzie, tylko tutaj przynajmniej są pojazdy.
Widzicie? No i gitara.
Do tego content poboczny był często po prostu nudny i powtarzalny. Mi on osobiście przypomina trochę Mafię Trójkę, która, umówmy się, też nie robiła tego za dobrze. Grafika nie wyglądała tragicznie, ale wiele osób porównywało ją do Xboxa 360, co było o tyle ciekawe, że momentami było kompletnie odwrotnie i nawet przypominała nieco GTA 5. Niektóre mechaniki wydawały się być też na gorszym poziomie niż w poprzednich odsłonach, na przykład jazda autem. Walka może nie była beznadziejna, ale za to wrogów można było położyć szybciej niż zwykle pada Marcin Najman. Problem też w tym, że nowy
<laughs> Fajne porównanie, a jazda autem była arkadowa. W trzeciej części, w czwartej też, nie wiem, no w tą najnowszą nie grałem i zamiaru nie mam, więc musimy wierzyć na słowo, że jeszcze gorzej było.
Saints Row nie wyróżnia się absolutnie niczym ciekawym. To trochę taki Just Cause w bardziej miejskich klimatach i szczerze mówiąc chyba wolałbym grać w nowego Just Cause'a.
Z nastolatkami w roli głównej.
No i historia. Historia jest, ona istnieje, ok? Problem jest też taki, że GTA 5 w zasadzie jest nowym Saints Rowem.
<laughs>
Nic więc dziwnego, że gracze nie kupowali za bardzo tej gry i wyniki były po prostu kiepskie. Uważam osobiście, że jeśli Saints Row nie pójdzie w kierunku mocnych absurdów, to ten absurd trzeba po prostu zakończyć.
No tak, tylko że to nie o same absurdy chodzi, tylko jeszcze podanie tych absurdów, nie? Jeżeli miałoby to być tak jak w tej najnowszej części, bo tam też są absurdy, no to nie, to trzeba podziękować i już niech lepiej żadna część nie powstanie, nie? Ale jeżeli miałoby to być coś na zasadzie Saints Row the Third, czyli trzeciej części, no to ja bym coś takiego chętnie zobaczył.
Lądowanie na plaży w Normandii to chyba jeden z pierwszych momentów ze świata strzelanek, które pamiętam tak dobrze z czasów dzieciństwa.
Medal of Honor? No to było mega dobre.
Medal of Honor była serią, która dawno temu rywalizowała z Call of Duty o miano najlepszych gier przenoszących nas w epokę drugowojenną.
W chuj dobre.
Ależ to wszystko się zmieniło, prawda? Myślę, że nie muszę przypominać całej historii tej naprawdę ciekawej serii, która jednak zaczęła
Medal of Honor 1, tak jak i Call of Duty 1, przeszedłem w jeden dzień.
To było tak dobre, w sensie krótkie, to swoją drogą, ale po lekcjach, jak wróciłem do domu, odpalałem i grałem ciurkiem. Normalnie cały czas lekcje chyba nawet wtedy olałem. To naprawdę świetnie się w to grało. Świetnie, świetnie było zobaczyć sobie lądowanie na plaży, tak jak w Szeregowcu Ryanie na przykład, nie? A potem tą epickość w tych trzech różnych stron konfliktu pokazano w Call of Duty pierwszym.
Mocno rozpadać się w okolicach 2007-2008 roku. Gry z serii były dobrze oceniane, ale nie osiągały tak dobrych wyników, o jakich marzył wydawca. Różne portale zaczęły wieścić koniec Medal of Honor, szczególnie biorąc pod uwagę, że niektóre technologie użyte w np.
Tego Airborne to nawet nie pamiętam.
Airborne zdawały się być już przestarzałe. Brakowało choćby destrukcji otoczenia, a AI pokazywało już swój wiek. To mniej więcej wtedy musiała zapaść naprawdę ciekawa decyzja. Wyobrażam to sobie tak, że ktoś w EA
Tu się trochę doczepię. Destrukcja otoczenia. To trzeba by rozwinąć to zagadnienie, bo co rozumiem przez destrukcję otoczenia? Rozjebanie paru skrzynek, czy bardziej rozjebanie ściany albo przebicie się całkowicie przez ścianę, tak jak to miało miejsce w Red Faction. Przydałaby się taka gierka, taki FPS-ik, który by robił to tak, jak robiło to Red Faction 1. Tam można było sobie dosłownie ładunkami C4 na przykład poprzebijać na drugą stronę, zrobić sobie swój własny korytarz. Było chyba parę miejsc, gdzie to nie działało, ale tam poziom destrukcji otoczenia był zajebisty w FPS-ie. Super był. Najlepszy w sumie.
postanowił zbliżyć do siebie Battlefielda i Medal of Honor i bardziej rywalizować z Call of Duty, który poszedł w bardziej nowoczesne klimaty.
Ach, to jest ten restart serii.
I w sumie to się nawet udało, bo reboot serii w 2010 roku okazał się sukcesem.
Tak. Kurwa, to 14 lat już.
Co ciekawe, gra nie bała się, przynajmniej na początku, poprawności, bo przecież mogliśmy grać w multiplayerze jako talibowie, co ostatecznie zostało zmienione po naciskach ze strony mediów i graczy. Nie zmienia to jednak faktu, że nowy Medal of Honor sprzedał się naprawdę dobrze. Tego samego nie można jednak powiedzieć o jego następcy, czyli Warfighter. To ostatnia pełnoprawna odsłona Medal of Honor i myślę, że mało kogo to zdziwiło.
Okej.
Gra miała naprawdę sporo wad, m.in. słabej jakości tekstury, szczególnie na konsolach, bugi, naprawdę dziwną
O, na konsola gorzej. Nowe. Nie znałem.
fabułę, która kontynuowała wątki z poprzedniczki, czy słabą sztuczną inteligencję. Szkoda, bo pamiętam do dziś, że to była jedna z niewielu gier, które wprowadziły do fabuły polskie jednostki Grom. Warfighter był też kolejną grą używającą Frostbite'a 2, przez co był bezpośrednio porównywany do Battlefielda 3.
A to przecież totalnie gorzej wygląda.
No i cóż, Battlefield miał zdecydowanie więcej fanów. Moim zdaniem w EA po prostu zadecydowano, że bez sensu jest robić równolegle dwie podobne do siebie gry, z czego ta druga wypada o wiele gorzej.
Albo ja Battlefielda za dobrze zapamiętałem.
Ostatecznie Medal of Honor przepadł na wiele lat. Wszyscy myśleliśmy, że to już koniec. Aż tu nagle dowiedzieliśmy się, że powstaje kolejna odsłona.
O kurwa.
No i tak w 2020 roku pojawiło się Medal of Honor Above and Beyond.
To na wiara.
Jeśli nie znacie tej gry za dobrze, no to dlatego, że to gra na okulary VR. Niby nie była zła, no ale wiecie, to już po prostu nie to samo.
Okej. Dojenie po prostu na marce, nie?
Welcome to Medal of Honor.
Jechanie. To i tak już...
Jeśli oglądacie mnie czasem na
Tylko nie wiem, czy to dobry sposób na dojenie kasy z jechanie na marce, skoro ta marka się zjebała <laughs> 14 lat temu. No to tak trochę Chujowo biznesowo, co?
Filmy, to na pewno wiecie, że lubię wracać wspomnieniami do ery MTV i w ogóle tych czasów mojego dzieciństwa czy nastoletnich lat.
O, Beavis and Butthead?
I nierozłącznym elementem tych czasów są oczywiście deskorolki.
Tony Hawk!
Sam nie jeździłem na nich tak wiele, jakbym chciał, choć moja deska dalej jest w piwnicy.
No tak.
Słabo mi szło z trikami, więc dla takich łamak jak ja zdecydowanie lepszym rozwiązaniem była gra w Tony'ego Hawka.
Jezu, to było tak dobre, nie? To tak było zajebiste. Ja w to z kuzynem, pamiętam, graliśmy w demko i potem skował pełną wersję. Jak ja to dorwałem w łapy, to kurwa. No cały czas można było w to grać, naprawdę. To jeszcze soundtracki, przecież to do dzisiaj się słucha tej muzyki. To było tak genialnie dobrane, że to jest hit. I tylko, że na kompa wyszedł Tony Hawk Pro Skater 2. Pierwszej części nie było, była tylko na konsolę, ale później mieliśmy jeszcze Tony'ego Hawka trójkę z równie zajebistym soundtrackiem. No przegenialne, jak nie znacie, to żałujcie, wpiszcie sobie na YouTubie Tony Hawk Pro Skater 2 soundtrack albo Tony Hawk Pro Skater 3 soundtrack i koniecznie dodajcie do swoich playlist te kawałki. Później było już tylko gorzej, bo już tam były jakieś czwórki, jakieś open world, jakieś inne tam chuje muje i oni to po prostu zjebali, dlatego o tym jest tutaj mowa w tym filmie i to jest bardzo dobry przykład gier, które poszły, znaczy serii gier, która poszła w złą stronę. Ale Tony Hawk dwójeczka to jest masterpiece. Jezu, ja pamiętam, na deskorolce chciałem jeździć, ale nie umiałem jeździć, byłem też trochę ulanym dzieckiem wtedy. No więc została deskorolka na kompie. Ziom i te Ollie 360, żeby robić, swojego awatara można było zrobić. Baki Lasek był wtedy jeszcze. Tak.
Oczywiście, kilka lat temu w końcu doczekaliśmy się naprawdę udanego remake'u w postaci Pro Skatera 1+2. Dla niektórych, na przykład serwisu Destructoid, gra była wręcz synonimem idealnie zrobionego remake'u.
No tak był. Był remake.
Niestety do tego etapu trzeba było dojść przez wiele lat bólów i cierpień.
No.
Bynajmniej nie z powodu upadków podczas wykonywania 360 wall planta.
<laughs>
Without my helmet.
Gry o skateboardzistach wydawane były przez cały czas, ale dopiero w 2020 udało się je naprowadzić na właściwą poręcz.
Ała.
Za ostatnie udane gry uznawane były Project 8 z 2006 roku oraz Proving Ground z 2007.
Nie. Nie.
Problem w tym, że obie te gry nie były już wydawane na pecety, co było znakiem kończącej się ery.
Aha. Dlatego ich nie kojarzę.
Od tego czasu pojawiło się również Ride, Shred, Pro Skater HD oraz Pro Skater 5. Niestety żadna z tych przygód Tony'ego Hawka nie była w stanie osiągnąć poziomu znanego sprzed lat. Entertainment Weekly nazwało wręcz tę ostatnią jako najgorszą grę 2015 roku. Tony Hawki były symbolem zakończonej epoki hype'u na deskorolki, co objawiało się masą błędów oraz zbyt dużą prostotą.
Sęk w tym, że skejci dalej są, dalej jeżdżą na swoich deskorolkach i chcieliby grać w coś, co da im satysfakcję.
No tak.
Tym bardziej bardzo się cieszę, że Pro Skater 1+2 okazał się sukcesem. Na koniec porozmawiajmy o kontrowersyjnej kwestii. Kontrowersyjnej, bo ja sam nie zgadzam się z opinią wielu fanów. Chodzi o Fallouta. Ta seria ma problem, mianowicie nie ma tu klasycznego podziału
Ja nie rozumiem, z czym tutaj się nie zgadzać. No mamy zajebistą jedynkę, zajebistą dwójkę, całkiem niezłą trójkę i zajebistego New Vegas. A potem mamy Fallouta 4, który był średni, znaczy, no był średni, był chujowym RPG-iem, bo to nie był RPG, ale było to fajny shooter postawiony w świecie Falloutowym. No i mieliśmy chujowego Fallouta 76, który nieważne jak teraz wygląda, pierwsze wrażenie jest bardzo ważne. Jak się tam wtedy spierdolił, że oni to dodawali nawet do jakichś napojów czy czegoś, kody do gry, żeby ludzie w to tylko grali, no to mówi samo za siebie. Tutaj nie ma chyba nawet co, czy z czym się nie zgadzać albo zgadzać, no.
na dwa obozy wśród graczy. Powiedziałbym, że jest ich aż cztery. Pierwszy to fani odsłon z widokiem izometrycznym, drugi to fani trójki i New Vegas, trzeci uwielbiają wszystko poza czwórką i 76, a do ostatniej grupy należę ja.
A, okej.
Ludzi, którzy mają to wszystko gdzieś i lubią wszystkie odsłony. Może trochę mniej 76, bo prawie w nią nie grałem, choć nie uważam tej gry za złą. Przynajmniej teraz po update'ach. Ale to ogółem jest problem z grami Bethesdy, że obie singleplayerowe największe odsłony najpopularniejszych serii budzą kontrowersje wśród fanów. Nie zapominajmy przecież o tym, że Skyrim wyszedł już w milionie wersji, w tym na lodówki. W każdym razie dla wielu graczy seria Fallout jest jak Metallica. Skończyła się albo na Kill 'Em All, albo na jednej z kolejnych wielkich produkcji. A mimo to obie te rzeczy przyciągają masy kolejnych nowych fanów. No i to
Znaczy, <laughs> no, nie zgodzę się, bo chciałbym poznać jedną osobę, która powiedziała, że Fallout zakończył się na wersji 76, ale w sensie, <laughs> że nie, dobra, to jest głupie, że Fallout zakończył się na Falloutie 4 na przykład. No nie wierzę, bo na 70, no na 76 się nie da, bo się zakończył dosłownie na 76, nie mamy innej wersji.
tyle na dziś. Miałem do tego materiału jeszcze przygotowanych z 10 kolejnych przykładów, ale mówiłem już naprawdę długo bez tego, więc być może czeka nas część druga. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy podobał wam się ten film i czy macie jakieś inne przykłady serii gier, które zdecydowanie poszły w złym kierunku. A ja tymczasem znikam. Dzięki za oglądanie, się nie żegnamy. Do zobaczenia niebawem.
No i super. Oczywiście, że mamy parę przykładów. Pierwszy będzie seria Diablo. Zajebista jedynka, fenomenalna dwójka, nieco gorsza średnia trójka, no i ta czwórka nieszczęsna, która właśnie, to już jest tyle filmów, ja już też tyle razy o tym mówiłem, ale uważam, że to jest doskonały przykład tego, w którą stronę, że seria poszła w złą stronę. Mógłbym powiedzieć, że jeszcze seria World of Warcraft idzie w złą stronę, bo nie mogę powiedzieć Warcraft, bo Warcraft sam w sobie, Warcraft 3 jest zajebistą grą, Reforged w ogóle nie ma co brać pod uwagę, natomiast jeżeli chodzi o I dodatki, jakie do WoWa powstają, i ten cały znowu zniewieściały i poprawnie polityczny świat, wiecie, słodko pierdzące wszystko, no to to idzie w złą stronę, bo jednak WoW bazował na... Ja wiem, że trzeba iść do przodu, ja wiem, że trzeba być też postępowy w pewnych kwestiach, ale już zróbmy z tego, zachowajmy po prostu ten surowy świat, jaki był w WoWie przedstawiony, jaki pamiętamy, nie? Te wszystkie ułatwiacze, spoko, niech to będzie, żeby przyciągnąć innych graczy do tego. A i ostatnią serią, która rzeczywiście się skurwiła, ale naprawiła, to jest chyba jedyna taka seria, no dobra, może nie jedyna, ale jedna, jaka mi teraz przyszła do głowy seria, Mortal Kombat. Zajebista jedynka, dwójka, trójka, czwórka już była chujowa, ale Mortal Kombat Trilogy była genialna, nie powiem, ale była zajebista. Mortal Kombat 4, gniot, szrot i każda potem kolejna, już kolejny wychodził tylko na PlayStation, w sensie na konsolę, do pizdy, a potem fenomenalna dziewiąteczka. No to było tak dobre, do dzisiaj uważam, że to MK9 jest najlepsze z tych wszystkich ostatnich, najnowszych. A jak wy macie w głowie jakieś serie, które poszły w złą stronę, dajcie koniecznie znać w komentarzu i kliknijcie lajka i oczywiście dzwoneczek. Elu!